Wpadaj na Discorda, pierwszy link w opisie. Dobijamy cztery tysiące subów. Jak chcecie pomóc, to zostawcie suba. No elo, ja jestem s00pcan, no i witam wszystkich was serdecznie w kolejnym odcinku z oceniania serwerów M T A. No i się widzimy się na Crazy R P G, czy tam Candy R P G. Cześć, zaraz nawet zobaczę, kurwa, gdzie my się widzimy, bo nie wiem. <laughs> Candy R P G, jakieś frakcje, administracja, wiele innych. Po samym tutaj początku widzę, że to logo e, to za wysokich lotów nie jest tak <laughs> samo ta grafika. Więc to myślę, że będzie e, ciekawy serwer. W dodatku takie czarne na to, to ani trochę. Zalogujmy się i zobaczymy za chwilkę, e, jak ten serwer się tutaj prezentuje. Aha. <laughs> To fajne, ten Candy R P G w, w tle z P S S M logo. <laughs> To już wiemy, z czego mamy tutaj panel wyboru tych, tych miejscóweczek. Myślę, że najlepszym miejscem może być do tego urząd na samym początku, żeby wziąć sobie prawko, no i sprawdzić, jak to wszystko działa. No i czy tu jakaś paczka z P S M, S M, czy jak to się tam nazywa, jest. Gdzieś tam nam to sprzedało na początku. Moje U I D to jest szesnaście, jestem szesnastą osobą em, na serwerze, no w porządku. E, takie samo mapowanie, taką podobną paczkę, e, tak mi się wydaje, że gdzieś widzieliśmy. Um, w lewym dolnym rogu mamy ten motyw bujania się loga z City. Swoją drogą jest spoko, ale niestety nie jest e, to zrobione przez nich. Tutaj mamy urzędnika, tworzenie organizacji. No spoko, że tak sobie siadamy. Um, tylko, że jak to jest jakaś paczka P S S M, no bo jest to taka paczka. O, to zwykle nie ma się czym jarać. Pod F dwa mamy jakiś panel shaderu. Możemy ukryć chód serwerowy, wyłączyć rozmycie podczas ruchu, odległe renderowanie, detale, podłoże detale, lalalala. Mm, karoseria, pokażmy licznik F P S-ów. Um, efekt rozmycia, wyłącz efekt śniegu, bo w sumie jest lato, więc na co my mamy <laughs> śnieg oglądać. Um, tutaj mamy przypisywanie pojazdów um, i tak dalej. Poczekajcie, znajdziemy jeszcze jakiegoś O S K tutaj. Byśmy mogli, kurwa, zdać jakieś prawo jazdy, tylko że to w kiblach to ja raczej, <laughs> raczej prawo jazdy nie zdam. W kiblach to mogą zdawać zdesperowane nastolatki prawo jazdy, wiecie w jaki sam sposób. Em, <laughs> Dobra, nie wiem, nie wiem gdzie, gdzie ja znajdę w ogóle, e, tam się wyrabia kartę bankową. E, co wy chcecie ode mnie? trzysta pięćdziesiąt trzy i pół tysiąca P L N-ów, e, oraz pięć godzin na serwerze. Tu niby P L N-y, a tu jednak dolary. Niezdecydowani ci chłopcy są, <laughs> kurwa. Wybór pracy mamy w tym miejscu. E, skalowanie macie kozackie, wam powiem, chłopaki. Tro-, <laughs> trochę się wam przesunęło to skalowanie. No, skrypterzy, Lua skrypterzy. Te, te, te są z City akurat, nie. O, markery, jeżeli chodzi o markery, o tym chodziło. Tutaj mają pojazdy publiczne, weźmy sobie jeden z nich, sprawdźmy, czy ma menu interakcji, <laughs> nie ma. Bo na paru serwerach było odpalanie silnika w rowerze, więc um, okej, no licznik jest, e, standardowy chyba z pysa.
No, <laughs> ja nie wiem, to szereg jakiś śmieszny. To, to, to też takie F jeden gdzieś widzieliśmy. O kurwa, ile ty ludzi macie. M R C G jakiś, D J cztery P L, współwłaściciel Joker, Guardian Patryk, kurwa. Jakaś paczka zajebana jest <laughs> przecież. Tutaj zmieni tylko raz widzę na Candy R P G. No to fajnie, <laughs> że witamy was na cukierkowym R P G-u, na którym jestem szesnastą osobą. Slotów posiada e, serwer chyba trzydzieści, z tego co pamiętam. Tak, serwer posiada slotów e, trzydzieści. Rozgrywka w mieście e, San Fierro. W chuj mamy tych tutaj oznaczników na radarze, chyba wszystkie się pokazują, chociaż to też bez sensu, no bo um, teoretycznie to się powinno pokazywać w taki sposób, że jak się do tego dopiero zbliżamy, to się nam to pokaże, a nie, że my to widzimy już po prostu z daleka, no bo to jest e, bez sensu totalnie. Dobra, tutaj mamy jakieś kolejne mapowanie, swoją drogą takie sobie, jakieś, chociaż w sumie miejsce parkingowe jakieś jest. No i tutaj mamy pracę magazyniera, no to, to, to standardowe powinien być, trzeba wziąć paczkę, kliknąć E, no i zająć ją w wskazane miejsce, no i zgarnąć z tego tytułu jakieś e, pewnie dolarki, no w porządku. Tutaj mamy kolejne mapowanko, tylko że to takie mapowanko, to, to nie wiem e, czemu takie coś tutaj w ogóle <laughs> stoi, ale w porządku. I czemu rosną drzewa tutaj e, na samym środku jakiegoś czegoś. No nie pasuje to za bardzo. No dobra, tutaj mamy O S K. Zobaczmy, gdzie my możemy w ogóle to prawo jazdy zdać. Nawet w O S K możemy pójść, jak widzicie, się napierdolić, bo tutaj mamy barek. <laughs> Nie wiem, to możemy sobie bal jakiś zrobić. No, no średniawka, średniawka bym powiedział. O, taka mocna średniaweczka. Dobra, tutaj mamy dostępne licencje. Kategoria B, akceptuj. Udaj się do niebieskiego markera, który znajduje się w sali obok. Gdzie my mamy niebieski marker tutaj w sali obok? No go kurwa nie widzę. Nie widzę tego markeru. Gdzie on jest, kurwa? Ja pierdolę, jakie to skomplikowane to serwer wasz. Ja cię pierdolę. Do jakiego markera mam podejść? Widzicie do jakiegoś markera? Jestem ślepy, kurwa? Akceptuj. No daj mi to prawko zdać. W pokoju obok. Dobra. Obok pokój. Tu nie ma żadnego pokoju. Aha, tu są niebieskie markery. Jestem po prostu ślepy. O Jezu, nawet tego czytać mi się nie chce. Pewnie zdam nie byle co klikając. Wyjebane, kurwa. Nie chce mi się to czytać. Zdałem? <laughs> Jak no? Uzyskałeś cztery na sześć, nawet jak nie czytałem odpowiedzi. Ja to jestem jednak kierowca idealny. E, dobra. <laughs> Mamy Mamy oznaczone na mapie punkty, mniej więcej gdzie znajduje się to prawo jazdy, no to jest w porządku, tylko że to jest chyba ta paczka tego P S N-u. Mamy jakieś progi zwalniające, to samo odpalanie, to też już kurwa widzieliśmy tyle razy, że to szok. No ale okej, prawo jazdy nas raczej nie interesuje. Sprawdźmy sobie po prostu, jak to wszystko się tutaj prezentuje na tym serwerze. W tym miejscu mamy gdzieś mechanika, tylko że ten mechanik jest chyba z góry, czy on jest gdzieś pokitrany z tyłu? Yeah. Yeah. Ja nie mam pojęcia, gdzie wy tego mechanika zrobiliście bez kitu. W ogóle no, swoją drogą, oprócz tego mechanika, to my mamy tam jeszcze e, lakiernię i tak dalej. No nie wiem, na tym parkingu to chyba żeście tego nie zrobili. Swoją drogą. Swoją drogą powiem tak, je. W tym miejscu mamy jakiś salon samochodowy, no w porządku. Tylko takie salony to mnie raczej tutaj nie interesują. Bardziej mnie interesuje, co oni by mogli tu zrobić w sumie autorskiego. E, obstawiam, że pewnie nic tutaj autorskiego nie ma, bo to jest taka zerżnięta paczka. Jest to bardzo, bardzo mocno zerżnięta paczka, no nawet to się nie chce otworzyć. Ale powiem wam, że te bramki to wy macie takie kozackie, że tu zabezpieczenia level hard, e, jak widzicie na załączonym <laughs> obrazku. E, panel wirtualnego parkingu, czyli tutaj mamy jakiś parking wirtualny, mamy również jakieś mapowanie, które pewnie sami też nie zrobili. No kurwa, um, autoserwis. O, no powiem wam, że to mapowanie tutaj z krzesełkami w powietrzu jest bardzo quality, bo na, na mechanikę byśmy chcieli, to możemy w powietrzu lewitować również, gdy mechanik naprawia nasz pojazd, możemy sobie tam pierdolić jakąś kawkę czy coś. No w porządku. Macie, to powiem wam, że <laughs> po chuju to mapowanie. No, coś naprawdę. Map edytorze level hard to mapowanie. Na mapie tych punktów mamy od chuja, tylko że są tak porozesrywane po tej mapie, że to trzeba jechać, jechać, żeby do czegokolwiek trafić. Na dole nie ma po co jechać tego C, bo to C to jest po odbiór tych pojazdów, które nam zajebała policja. Po prawej mamy w sumie tylko przechowalnię, no i mamy salon samochodowy. Możemy go sobie sprawdzić, jak on się prezentuje. Um, tych prac to mamy trzy, cztery, z pięć, tam z pięć, sześć prac mamy na serwerze, więc no niby okej. Sprawdźmy ten salon, ale ten salon to też raczej nie trzeba się nic tutaj. Nie no, jak ja widzę taką zwykłą paczkę, to oprócz robienia sobie beki, to to chyba nie ma najmniejszego sensu tutaj. Jakoś to coś, to jakieś mapowanie, znowu jakieś drzewa na środku miasta, o chuj wam chodzi, kurwa, z tymi drzewami. Bez kitu. Pozostawianie pojazdów tutaj mamy, czyli tak prezentuje się to nasza przebieralnia, no w porządku. Czyli tutaj sobie pozostawiamy to, no i cyk, pyk, mamy, ok.
No to na... No i tutaj po prawej stronie zaraz mamy kolejne W. No i na dole mamy koszulkę. To W obstawiam, daję sobie rękę ujebać, że to jest kierowca e, Street View. Tak, dokładnie tak. O, kierowca Street View. No to nie ma już nawet czego patrzeć, jest to zwykły Landstalker, e, bo sobie na czym przypomniałem z ostatniego odcinka z właśnie tą anteną na dachu. Więc wiecie jak jest. E, tutaj ta przebieralnia. No kurka wodna, powiem wam, że ta paczka to to zwykłe e, East City, ale ogólnie jest to sklejone P S S M, czy jak to się tam mówi. E, zapomniałem pewną nazwę tego serwera, ale skrót jako tako kojarzę. E, więc okej. No i swoją drogą tak patrzę, to ja to <laughs> S F cały zwiedziłem. Ja już wam powiem, żeby nie było co gdzie jest. Na przykład tam w lewym dolnym rogu na Mount Chiliad jest praca górnika. Ta praca Drwala znajduje się tam pod tym W. Kapka dalej na tej polanie, jak widzicie, bardziej po środku na dole. W Los Santos na samej górze jest to pewnie praca jakiegoś kuriera lub laweciarza. No a tak poza tym to macie medyków na pustyni Fort Carson, no i macie straż pożarną, również Fort Carson, też zmapowaną z tej paczki P S S M, a w Las Venturas na samej górze macie mm, również straż pożarną. Tej straży pożarnej jest w tamtej paczce, było chyba nasrane od chuja. No i jakąś siłownię tutaj mamy, co dokładnie nie wiem, co ona robi, nie pamiętam. No i mamy salon pojazdów e, powietrznych, tak mi się wydaje, w Bayside Marina. Więc powiem wam tyle, że ten serwer to nic zwykle specjalnego tutaj e, nie mamy. Tam mamy jakiegoś, jakiś kurwa ludzika, to będzie pewnie frakcja taksówek, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeszcze to za chwilę obadamy, ale tutaj chyba jest frakcja taksówek. E, chyba tak. Albo jakiś komis salon, zaraz zobaczymy, co to robi. A, tak, to jest e, baza T S A. E, żadnej tutaj niestety na parkingu nie możemy znaleźć, chyba że to się respi dopiero e, jak wejdziemy sobie do środka i zaczniemy pracę. No w porządku. No to takie standardowe jeden na dziesięć, no bo na tym serwerze zbytnio e, nie mamy nic autorskiego, raczej nic nie mamy autorskiego. Podmieniona grafika, podmieniona nazwa, no i to by było na tyle, <laughs> powiedział właśnie z tego tutaj oceniania. Więc myślę, że jeden na dziesięć. Piszcie, jaki serwer miał być następny. Z wami s00pcan. Trzymajcie się wszyscy. Do następnego. Yo!